Dzisiŏ warzymy gołąbki. Znaczy, moja baba warzi, niy? Ale jŏ wōm pokŏżã, jak ôna to robi. Jak mi to nojbardzij smak, w ôgōle nojlepsze gołąbki na świecie, jeśli chodzi ô mie, niy? Zaglōndejcie. Wszystko wōm pokŏżã. Więc tak, moi miśki kochane, u nas to troszeczkę inaczyj niż standardowo, bo generalnie tak, do mięsa mielonego żona jeszcze dodŏwŏ udka, ugotowane udka. Oczywiście ôna ich ôbiere, te mięsko też przemieli i ône idōm do tego mięska mielonego. Ryż już jest, jeszcze kasza do tego też dŏwŏ. I takŏ specjalnŏ kapusta kupujemy, zawsze staramy sie kupić na gołąbki. Nawet pisze na tyj kapuście na gołąbki, ôna mŏ inny taki kształt i dużo lepij sie to zawijŏ, niy? No i kasza już je. Cebula sie przesmażŏ. No. Liście już sōm ôbiyrane. Mielone mięsko przygotowane. Mileczka czekŏ, niy, na papuśku, ta. Teraz moja żōncia ôbiyrŏ te udka z kurczaka. Wciepuje je do Thermomixa, bo w tym Thermomixie zmlejemy te mięcho. Będzie takie mielone, niy? I to pōjdzie właśnie do tyj naszyj, co to je? Łopatka mielōnŏ? Niy. No niy wiym, do tego mielonego mięsa, no. No właśnie, łopatka wieprzowa. To je to i tu teraz pōjdzie tyn pomlety kurczak. A wy co? Czekŏcie na gołąbeczki? A? Dobra, teraz bydymy to mieszać piyrsze w tym garcu, potym sie bydōm gotować gołąbki, ale niy mōmy takigo nic wielkigo, to se to żona w tym teraz pomieszŏ. By the way, garniec z Chin, niy? Bo w Chińskim go kupił. Zaś bydzie hejt. Kurde. Chiński garniec. <laughs> Dobra. Te mielone mięso, ryż. No. Teraz kasza. Bęc, bęc. A czemuś cołkij tyj niy wciepła, tyj kaszy?
Sobie zjem.
Zjesz, ja? Dowej to, a niy bydziesz jadła. No i teraz tyn pomielony, te udka z kurczaka pomielone, niy? No. Jeszcze my zapōmnieli, cebula. Ta złonaczōnŏ. Upieczōnŏ, usmażōnŏ. <laughs> No i teraz tak, miśki. My dŏwōmy dwa jajca swojski. Jedni dŏwajōm, jedni niy. Jak chcecie, oczywiście. Jŏ wōm to pokazujã wszystko tak, jak my to robimy i tak, jak nōm to smakuje. Teraz przyprawy. Sól, kucharek, łyżeczka przecieru z pomidorów do tego idzie, pieprz i co to je to?
No, ten, przyprawa do mięsa.
Przyprawa do mięsa. No i Maggi, niy? No i teraz wszystko miszung maszung. Tak. No i jeszcze jeden najważniejszy składnik. Mięso z jagnięciną, niy? Junior Papi.
Niy no, żartowołech ôczywiście. To do naszych papi. Może do ciebie, do ciebie. <laughs> Smacznego. No Jula, no jest to pyszne. Nie wstydź się. No to teroz tak, miśki. Żōna wykłŏdŏ tyn chiński <laughs> garniec kapustōm na dole, żeby jak coś, żeby sie te gołōmbki niy przipoliły, niy przijarały, niy? Tak jakby sie kociołek robiło, ino że to w garcu sie robi, niy? Ciach, ciach. Tu już je przygotowany cały farsz do gołōmbkōw. Miśki, suchejcie, bo generalnie ta kapusta, co sie kupuje specjalnie do gołōmbkōw, to ôna mŏ dużo wiynksze te liście, żōna gŏdŏ. Dużo lepij sie zawijŏ, szybcij. I co to jeszcze?
Szybciej się gotują.
Szybcij sie gotujōm, no. Dobra, miśki, zaczynōmy teroz proces zawijania. Tak jak wōm powtarzōm już keryś rŏz, że my wōm pokazujymy tak, jak my to robiymy, jak to żōna robi. Wiync kożdy robi pewnie inaczyj, abo tak samo, niy wiym. Cyk, cyk. I już jedyn gołōmbeczek je. Cyk, cyk. I do gara. Pyk. Drugi gołōmbeczek. Cyk. Farszyk. Krak. Krak. Cyk. Cyk, cyk. I zaś rolujymy. Niu, sią, sią, sią. I drugi gołōmbek. Piyrszŏ warstwa już je gotowŏ. Tak, a tu sie papi gryzōm. Co tu sie tu dzieje sie? Co? Co? A Ajra, mŏsz cołkõ gymba z jedzynia zmazanõ. <laughs> Jak tatuś. <laughs> Ale solidny gołōmb. Ôbejrz. To je do tatusia gołōmb. Ja, to je do mie. <laughs> Dej smoczek. Dej smoczek. <laughs> Tak wiync mōmy już cały, ôbejrz, jaki gar wielki. <laughs> I teroz to bydzie Nineczka nasza kochanŏ zalywać tym buliōnym z tym wywarym Z tych udek, co właśnie gotowała, to tym buliōnym, tym wywarym to zalywŏ.
z tych udek.
A tu co? A tu kto? Ty, cześć. Prziszoł ze szkoły głodny, co? No i co? Udeczka gotowane, pychotka. Niam, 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 niam. No i teroz co? Teroz to na tym wywarze bydzie gotowane wszystko. Na tym buliōnie, niy? Niy. No i teroz, kochani, na piec, na mały palnik, bo na tym wielkim sie to może przyjarać, na tym przykrywōmy. I co teroz? Teroz bydymy robić sos do tych gołōmbkōw, co jŏ nojbardzij uwielbiōm. Tak, moi drodzy kochani, teroz do tego buliōnu Nineczka dała dwie łyżki przecieru pomidorowego i teroz idōm dwie puszki pomidorōw krojōnych w kawałkach.
Tak. I, moi drodzy, passata pomidorowo, cały taki bojtlik do tego idzie. Niuf, niuf, niuf. Można se przyprawić wedle smaku. My akurat lubimy na słodko tyn sos. Dodŏwōmy trocha cukru, Maggi, czego jeszcze?
Pieprzu.
Pieprzu. No i jeszcze to bydymy zagęszczać, żōna to jeszcze bydzie zagęszczać, niy? Jak to sie trocha teroz przygotuje, to bydzie to zagęszczane. No i teroz, kochani, zagęszczōmy sos, zołza. Woda z mōnkōm, niy? I sie go bydzie zagęszczać teroz. No i teroz sosiwo już je zagęszczōne. Tu sie nōm gołōmbory już pulkajōm pomału. No i co? I widzymy sie przi jedzyniu. Ha! No to co? Nakłŏdōmy. Nakłŏdōmy, już gotowe. Jerōna. I teroz zuzia. Niach, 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 niach. Nium, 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 nium. No. To co? Kosztujymy, niy? Jeszcze wōm to pokŏżã w przekroju, żebyście widzieli, jak to wyglōndŏ. Letesiu. Niesio musio smakusio, niesio musio, najlepsze gołąbeczki robi moja żōnka. Zajebiste. Polecōm i pozdrawiōm, muśki. Hej.